Cześć kochani, ja przychodzę do Was w takim szybkim dzisiaj, dosłownie dwuminutowym filmiku, jak widać. Ja pomyślałam sobie, że mówię tutaj o Dubaju, mówię o modelingu, a na początku wspomniałam również, że jestem make-upistką. W sumie dopiero zaczynam swoją przygodę, chociaż szkołę skończyłam już jakiś czas temu, bo robiłam też w tym kierunku właśnie szkołę. No i skupiałam się bardzo na modelingu i myślę, że pora zacząć właśnie robić coś z make-upem. Już gdzieś tam coś powoli działam, ale myślałam sobie, żeby rozszerzyć mojego vloga właśnie o dodatkową kategorię, kategorię beauty. Nie wiem, nie jestem pewna o jakichś tam makijażowych tutorialach i tak dalej, ale chciałabym może trochę opowiedzieć o kosmetykach, o pielęgnacji i tak dalej. Chciałabym, żebyście po prostu dali mi znać, co na ten temat sądzicie. Ja wiem, że jest milion tego typu blogów, vlogów i robią to dziewczyny, które mają naprawdę ogromne pojęcie. Ale ja, tak jak mówię, chciałabym sobie przypomnieć też swoją wiedzę, chciałabym poodkrywać. Jak zauważyliście, może jestem też fanką zakupów, niestety, więc dość często kupuję kosmetyki. Tutaj w Dubaju zdarza się dużo promocji, no dlatego generalnie to robię, bo nie lubię przepłacać, ale to już też wspominałam. Także tak, kupuję dużo. Tutaj często się zdarza, że wybieram się na przykład na eventy kosmetykowe kosmetyków przedpremierowych, czyli mogę Wam też trochę opowiedzieć przedpremierowo o nich. Więc jeśli są jacyś zainteresowani, to poproszę łapki w górę i będziemy działać. Do zobaczenia.